Dobrze powiedziałem? Wow, udało mi się. Proszę Państwa.
Brawo, brawo, drodzy Państwo, no wielkie brawo.
Brawo. Za chwileczkę pani Kamili oddamy mikrofon i ona wszystko wam powie, będziecie wszystko widzieli, a te wspaniałe dzieciaki będą tam na dole i tu do góry walczyły, czyli co, ruszamy z tematem? Ruszamy, mażoretki, grupa Korda, zapraszamy i duże brawa!
Dzień dobry, szanowni Państwo, Kamila Rzepiela-Drgas. Sprostowanie małe, trener nie tylko Korda, czyli zespołów z Rawickiego Domu Kultury, ale także zespołu UKS Mażoretki Artis Góra. I dzisiaj przygotowaliśmy program, w którym będziemy występowali zamiennie. Jako pierwsza dla Państwa wystąpi dzisiaj ta piękna, uśmiechnięta kruszynka. To jest dziewczynka z zespołu Artis, czyli dziewczynka z góry, moja podopieczna, która w czerwcu skończyła dopiero 6 lat, a już jest solistką, już pięknie tańczy i pokażę Państwu, jak taki mały, nieoszlifowany diamencik może pięknie tańczyć. Na scenie przed nami Nela Narwit. Bardzo dziękujemy. To była jeszcze raz Nela Narwit, zespół UKS Mażoretki Artis Góra.
Przed nami nasz rodzimy zespół, czyli zespół Korda. Tym razem na scenę zapraszamy dziewczyny z Korda 1, czyli jest to grupa, która tańczy z nami najdłużej. Od założenia zespołu jest tutaj siedem dziewczyn, które tańczą razem z nami i zaczęły swoją pracę już w listopadzie 2021 roku, tak.